Dobra, witam ponownie serdecznie. Myślę, że będziemy kontynuować naszą rozmowę. Ostatnio przerwało nam, ponieważ internet się trochę tam zwiesił, więc myślę, że będziemy kontynuować od tego miejsca naszą rozmowę.
Tak, no ja chciałem troszeczkę przewinąć taśmę do tyłu i jeszcze powiedzieć parę słów o tym, co robiłem w CDC. Oprócz, prawda, normalnej współpracy, że tak powiem, ja nigdy nie robiłem rutynowej diagnostyki, bo to diagnostyka referencyjna, więc nie miałem żadnej rutynowej diagnostyki, ale oczywiście w sytuacjach, kiedy specjaliści nie byli w stanie przy pomocy mikroskopii zidentyfikować, co w krwi siedzi, prawda? To znaczy, czy to jest babezja, czy to jest malaria, jaki jest gatunek malarii, co jest ważne ze względu na to, że różne gatunki malarii leczy się w różny sposób. I w ten czas oczywiście wchodziła <laughs> ciężka artyleria, czyli biologia molekularna i w ten sposób pomagaliśmy epidemiologom i tym, którzy te wszystkie preparaty oglądali. No i także tego typu jeszcze sytuacje, gdzie nie bardzo było wiadomo, co w próbkach diagnostycznych w ogóle jest, więc w ten czas też wytaczaliśmy ciężkie działa biologii molekularnej. Czasami z dobrym skutkiem, czasami nie, dlatego że po prostu pewne, że tak powiem, projekty badawcze CDC były nadane CDC tak zwany line item, czyli kongres dawał jakąś określoną ilość pieniędzy na projekty, które nie zawsze może miały sens, ale oczywiście trudno było odmówić zrobienia czegoś, więc jeden taki projekt to był ten zespół chronicznego zmęczenia, prawda? Który w zasadzie w ten czy w inny sposób od początku czy od końca lat 90. był poruszany bardzo mocno w mediach i w takim razie wszyscy ludzie mówili tak, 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 jest taki syndrom chronicznego zmęczenia, czyli ludzi, którzy są chorzy, nie mogą pracować, prawda, i muszą bardzo wcześnie przejść na zasiłki chorobowe czy na emeryturę. No, jak się okazało, powstał jeszcze taki instytut w Reno w Nevadzie, którego dyrektorem została znana mi wcześniej pani Judy Mikovits, który też to badał. Ja badałem to głównie pod kątem Babesi, dlatego że byli tacy lekarze i takie laboratoria diagnostyczne, które stwierdzały, że u tych wszystkich osób znajduje się babezja. Więc osób, które mają ten syndrom chronicznego, zespół chronicznego zmęczenia.
W moich badaniach okazało się, że to wszystko jest nieprawda, a w badaniach pani Mikovits okazało się, że wszystkie te osoby zarażone są jakimś wirusem i tutaj jeszcze raz przypowiastka o tym, że jak niebezpieczną techniką jest PCR. Wszystkie te jej wyniki, że wszystkie osoby, prawda, które wykazywały ten zespół, są zarażone takim mysim retrowirusem, okazały się po prostu nieprawdziwe i były to wszystko zakażenia PCR. Więc nic dziwnego, że podają historię, jak to u jeleni wykrywano koronawirusa, czy u norek, czy najśmieszniejsza rzecz to Chińczycy <laughs> smarują tymi wacikami ryby na targu, żeby zobaczyć, czy na rybach nie ma koronawirusa. To dla mnie jest to śmieszne i po prostu pokazuje, że PCR w rękach, prawda, ludzi, którzy mają pojęcia, co robią, jest jeszcze gorzej niż, prawda, zapałki w ręku dziecka. Drugi taki duży, duży projekt, który też może Państwo słyszeli o tej chorobie, tak zwanej chorobie. Bo choroba tego chronicznego zmęczenia okazała się bardziej chorobą, powiedzmy sobie, osobowości, czy powiedzieć wprost psychiczną, niż chorobą o jakimś podłożu, który można było zidentyfikować. Inna choroba, która była znacznie bardziej, że tak powiem, no, przykra, to jest tak zwana choroba Morgellonów. To pochodzi od nazwiska takiej chyba francuskiej rodziny XVII wieku, która opisywała, że ma właśnie jakieś takie włókienka wychodzące ze skóry. Więc to media nagłośniły to do niewiarygodnej skali. Powstał też z prywatnych funduszy instytut, który to badał. No to jeszcze było połączone z tym, że niektórzy, którzy, nie wszyscy, ale niektórzy, którzy mieli tą chorobę, to mówili, że ze skóry wylatują jakieś muszki. Więc to było bardzo przykre, dlatego że była taka jakaś rodzina, matka, trzy kobiety, córka, która miała jakieś 12-13 lat, matka i babcia mieszkały razem i w zasadzie na tą chorobę chorowała głównie ta babcia. Ale i matka, i babcia uznały, że winna za to jest ta wnuczka i córka, prawda? I niestety <clears throat> zamordowały tę dziewczynę, więc to wcale nie było wesołe. Jakoś nikt nie mógł tego... Przysyłali nam różne próbki ci chorzy przez pewien okres czasu, albo były dostarczane przez kanały, przez różnych lekarzy. Nic nie mogliśmy tam znaleźć, żadnych muszek, żadnych nicieni, ani pierwotniaków, ani niczego. No i wreszcie spotkaliśmy na konferencji takiego lekarza z Kanady, który powiedział: słuchajcie, ja mam na to doskonałe lekarstwo. Mianowicie ludzie, ogłosiłem się w prasie, że ludzie, którzy podejrzewają, że mogą mieć chorobę Morgellonów, są proszeni do zgłaszania się do mnie. No i zgłaszało się wiele osób. Ja próbowałem na nich różnego rodzaju środki psychotropowe, bo uznałem, że oni mają jakąś chorobę psychiczną.
I to ci ludzie, którzy mają tę chorobę Morgellonów, to wcale nie są ludzie, prawda, którzy nie potrafią myśleć. To są bardzo często ludzie bardzo inteligentni. I patrząc na leki, które przepisywałem, mówili, no proszę pana, to są leki psychotropowe. Czy pan uważa mnie za wariata? No przecież tak nie jest. Jestem zupełnie zdrowy na umyśle. I ten lekarz był bardzo inteligentny i wymyślił taką historię. Proszę pana, czy proszę pani, to głównie kobiety chorowały, ale mężczyźni też. Proszę pana, czy proszę pani, proszę sobie przypomnieć, jak było z aspiryną. Aspiryna była polecana na przeziębienia, na jakieś bóle stawów i tak dalej, i tak dalej, ale okazało się, że aspiryna może być używana do zapobiegania zawałom serca. I tak samo z tymi lekami. One były oryginalnie, prawda, zrobione jako leki psychotropowe, ale tak naprawdę one w sposób specyficzny leczą chorobę Morgellonów. I miał bardzo dużo ludzi, których w ten sposób wyleczył. Więc w takim razie do kongresu złożyliśmy, <laughs> prawda, ten odpowiednią taką ekspertyzę, że nic nie mogliśmy znaleźć, nie chcemy już więcej pieniędzy, bo nie wolno pieniędzy dane na coś wydawać na coś innego, bo to jest przestępstwo w rządzie federalnym amerykańskim. I to samo było z chorobą chronicznego zmęczenia. Też złożyłem duży raport właśnie, że nie mogliśmy nic znaleźć z tego, co postulowano. I w takim razie nie chcę już więcej pieniędzy na te badania, po prostu na tym to kończę. No i dostałem list, prawda, dziękczynny z kongresu i na tym to się skończyło. Kilka innych właśnie takich badań nie wynikały wcale z jakiegoś właśnie tak zwanego line item, czyli pieniędzy z kongresu, tylko tak zwanych dużych, dużych, prawda, nagłych badań, które CDC przeprowadzało. Ktoś może z Państwa pamiętać, że w tak zwanym Four Corners, prawda, gdzie się spotyka stan Utah, prawda, Arizona, Nowy Meksyk i Colorado, że tam na terenie rezerwatu indiańskiego młodzi ludzie umierali na coś, co można było określić jako zapalenie płuc. Nikt nie wiedział na co, co spowodowało tą chorobę. I CDC wysłało dość dużą grupę epidemiologów i ludzi pobierających próbki, którzy to wszystko badali, między innymi takiego bardzo mądrego technika Johna Krebsa, który pracował akurat z moją żoną i był wirusologiem, ale technikiem, nie miał chyba nawet magisterium, ale był to bardzo inteligentny facet. I te próbki do nas przyszły i w zasadzie nawet wirusolodzy na początku nie mogli nic takiego tam znaleźć. Już nie mówiąc, prawda, że w moim laboratorium próbowaliśmy na rozmaitych primerów i tak dalej, nic nie mogliśmy znaleźć. I ten John Krebs także badał tych, znaczy prowadząc rozmowy z innymi epidemiologami, rozmowy z tymi ludźmi, którzy znali tych ludzi, którzy zmarli i powiedzieli, że oni nie zmarli na żadne przedawkowanie narkotyków, bo to była jedna, prawda, z opcji. Tylko po prostu brali takie, powiedzmy sobie po polsku, dopalacze i tańczyli właśnie wieczorami właśnie bardzo, bardzo długo i na, że tak powiem, udeptanej ziemi, czyli kurz był w powietrze zbijany. I co się okazało? Były tam myszy, których odchody były na tym całym tym i te myszy miały wirusa, który był znany z wojny koreańskiej i to był tak zwany hantawirus, który powodował, jak się wdychało tego właśnie pył z tym wirusem, to powodował zapalenie płuc, bardzo rzadka w Stanach choroba, chyba w ogóle niespotykana przed tym wszystkim, znana tylko z wojny koreańskiej w Korei. Więc to był jeden taki wypadek. Dobrze, teraz zrobimy też krótką przerwę, bo muszę w czymś pomóc mojej żonie i za chwilę będziemy ją dalej, prawda, kontynuować.